Dzień dobry, kochani. Z okazji zbliżającego się nowego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego chciałam Wam złożyć życzenia obfitości. Po prostu obfitości w każdej dziedzinie Waszego życia. Zdrowia dla Was, dla Waszej rodziny. Zaopiekowania się sobą. Spełniania własnych pragnień. Inwestycji w siebie. Nie bójcie się zainwestować w siebie. Zapiszcie się na jakieś kursy, szkolenia, może chcecie zmienić profesję. To będzie bardzo dobry rok. Chodzi o to, żeby swoją uwagę skupić na czymś innym niż, niż to, co będzie działo się wokół nas. Bo to, co się będzie działo wokół nas, będzie miało za zadanie właśnie wywołać w nas chaos, lęk, panikę. Ale jeżeli my będziemy mieli cel, jeżeli będziemy mieli motywację, to to wszystko jak gdyby nie dosięgnie nas, nie dotknie nas. Miejmy wiarę, miejmy nadzieję i przede wszystkim postawmy na siebie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kochani. Życzę Wam tego z całego serca, żeby wszystkie Wasze marzenia zostały zrealizowane, żeby ten rok był dla Was rokiem zdrowia, obfitości, manifestacji Waszych marzeń. Moi drodzy, chciałam Wam także podziękować za ten rok, za to, że jesteście, że ze mną budujecie ten kanał, za Wasze komentarze, za Wasze lajki. Nawet nie wiecie, jakiego daliście mi takiego powera do tego, żeby kontynuować, żeby się rozwijać przede wszystkim. Pamiętam moje pierwsze filmy, kiedy zaczynałam, kiedy nieśmiało kładłam te karty, kiedy na temat jednej karty miałam do powiedzenia dosłownie dwa, trzy słowa. Ogólny był to zarys, y, początki mojej pracy, zdobywania wiedzy, y, uczenia się tych kart. Y, karty również uczyły się mnie, więc ta, za, zbudowanie tej więzi, y, tej relacji y, z moimi kartami też zajęło sporo czasu, dlatego dziękuję Wam za Waszą wytrwałość, za Waszą cierpliwość, kochani, po prostu za to, że jesteście. Dobrze, a teraz czas zacząć czytania na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego, co też robimy? Raczki. Raczki, zapraszam Was do wysłuchania prognozy dla Waszego znaku na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Raczki, raczki, raczki. Wasza ogólna energia i Wasza postawa.
Mhm. Raczki będą liczyć pieniądze, są tutaj jakieś inwestycje. To po pierwsze. Ta piątka monet mówi o tym, że czegoś nam brakuje, czegoś jest za mało. Inwestujemy, więc skupiamy się na kwestiach finansowych, ale piątka monet jest także kartą, która mówi o pomocy, o wsparciu. Czyli albo wy, albo wam ktoś będzie tej pomocy udzielał, albo wy będziecie komuś udzielali tej pomocy. W kwestiach zdrowia, jeżeli tutaj jakieś raczki nie domagały, że tak powiem kolokwialnie, no to będzie poprawa zdrowia, bo ten paź monet mówi o dobrych wiadomościach, o dobrych wiadomościach w kwestiach finansów, w kwestiach zawodowych, w kwestiach zdrowia, jak i w kwestiach zdobywania y, nauki, wiedzy, tak, czyli jakieś szkolenia, kursy. Y, Kochani, mam wrażenie, że ta piątka monet jest kartą bardziej właśnie w kierunku y, pomocy, w kierunku wsparcia. W, te, w tym kierunku, że ktoś Wam będzie coś dawał, dlatego że ta energia pazia monet jest bardzo obiecująca. Tutaj mamy nowy początek. On dostaje tego, trzyma w ręku tego, tą, tego asa monet, tą, tą początkową kartę. Czyli ktoś mu coś daje lub wy będziecie komuś coś dawać, czyli wy będziecie komuś udzielać pomocy, wsparcia. I ten as monet jest taką początkową, początkowym pieniądzem, który wy inwestujecie, który wypuszczacie dalej w obieg z takimi pozytywnymi, optymistycznymi perspektywami na przyszłość, tak? Czyli tutaj jest taki pokazany rozwój, rozwój zawodowy, rozwój w kierunku zdobywania wiedzy. Ok, moi drodzy, zobaczymy, jak to się pokaże dalej. Jak to się pokaże dalej. Praca. Praca dla raczków styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. No właśnie. Ło. Moi drodzy, macie cudowne, cudowną, cudowne karty na pracę i być może właśnie to pomoc, to wsparcie jest z tym związane. Karta sukcesu, karta diabła i karta króla monet. Może tutaj być awans. Wiecie, że to szóstka buław to są działania, które podejmujemy po to, żeby coś osiągnąć. To jest zazwyczaj coś, na czym, na czym bardzo nam zależy, nad czym pracujemy, gdzie pokonujemy w piątce buław te wyzwania, tak, te trudności, te kłody nam rzucane, pokonujemy konkurencję. I tutaj, jeżeli liczycie na awans, jeżeli liczycie na pracę, jeżeli liczycie na podwyżkę, na docenienie, to tu jest to pokazane. Ta karta diabła mówi o tym, że że, że wasze ego zostanie dopieszczone, tak? Miło połechtane. Wy go nakarmicie, ktoś go nakarmi, to wasze ego. Tu jest karta, piękne, piękne, super karty, słuchajcie, na pracę, naprawdę. I nawet nie będę dopytywać, bo są to karty bardzo pozytywne, mówiące o tym, że to, nad czym pracowaliście, nad czym wam zależało, w miesiącu styczniu ujrzy światło dzienne, wprawiając was naprawdę w taką diabelską energię, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, tak? Gdzie możecie być z siebie naprawdę dumni. Kwestia finansów dla raczków, styczeń. Zobaczcie, trzy wielkie arkana. Kochani, ewidentnie jakiś nowy początek. Jakieś tutaj struktury się sypią. Coś, co nie funkcjonowało, oczyszcza się. Karta na początku cesarza mówi o tym, że my jesteśmy spokojni. Tu jest spokój, tu jest opanowanie. On tutaj tylko wydaje rozkazy, ma być tak, tak. On wydaje tutaj jakieś polecenia, ma być zachowany taki porządek, taki jest plan, trzeba to wykonać. On ma wszystko, co, co mu jest potrzebne. Nie brakuje mu niczego w tych finansach, tak? On y, patrzy z taką y, wyższością, z powagą, ze spokojem y, na to, co do tej pory udało mu się uzyskać. Karta wieży, mam wrażenie, jest kartą oczyszczenia, oczyszczenia jakichś sytuacji konfliktowych w kwestiach finansów u Was. I karta głupca mówi o tym początku, o nowej drodze. Tak? Może być też tak, że niektóre raczki będą, jeżeli na przykład ktoś zalegał tutaj z alimentami, na przykład cesarz, który jest sygnifikatorem ojca, oczywiście może to być odwrotna sytuacja, również kwestia matki, to tutaj ta sprawa się wyjaśnia i otrzymujecie te pieniądze zaległe na przykład, tak? To nie musi dotyczyć oczywiście alimentów, to może dotyczyć różnych innych kwestii finansowych. Dopytamy sobie tutaj. Dopytamy sobie tutaj. Mhm. As kielichów, który mówi o tym, że, ten, że pieniądze uzyskane mogą być właśnie od waszego partnera. Mamy asa kielichów, który mówi o uczuciach, ale to jest także nowy początek, nowe możliwości, nowe szanse w zarabianiu pieniędzy i możecie to dostać właśnie od tego cesarza. Czyli jakiś szef może wam zaproponować pracę, może jakiś przyjaciel, ktoś z otoczenia, ktoś, kto właśnie ma swoją firmę, swoje przedsiębiorstwo, czy jakaś korporacja. Nowa szansa, nowe możliwości, kochani.
O co chodzi z tą kartą wieży? Mhm. Dwójka buław. Wiecie co, tutaj też może być inwestycja w, w kwestii mm, nieruchomości, bo dwójka buław bardzo często pokazuje nam nieruchomość i wieża też pokazuje nam te cztery ściany, czyli ten dom. Czyli jak najbardziej tutaj y, może być szansa na kupno swoich czterech ścian. Natomiast to jest też to, y, ten wybór, tak? Y, podjęcie decyzji, która oczyszcza Wam przestrzeń finansową. I o co chodzi z kartą głupca? Karta księżyca. Hmm? Kochani, ja bym powiedziała tak, że dla jednych to będzie kwestia, gdzie w, gdzie w sprawach finansowych wychodzicie z cienia, tak? Wychodzicie z jakichś problematycznych, trudnych sytuacji, a dla innych wyjaśnia się jakaś kwestia mm, oszustwa finansowego. I tak to, i tak to zostawiam, jest to czytanie ogólne, więc to może być dla każdego coś innego. Miłość. Miłość dla związków, dla osób, które są w jakiejś relacji. Miłość styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci dla raczka. <laughs> Pięknie. Mhm. I wynik. Mhm. Kochani, jest tu osiągnięcie jakiejś stabilizacji, radość, powody do świętowania, do takiej lekkości, do cieszenia się, do zabawy. As kielichów mówi o tym, że jeżeli jesteście w związkach takich, gdzie coś się działo, to jest tu uzdrowienie tej relacji, tak? Dochodzicie do porozumienia, jest tutaj zgoda. Jeżeli wszystko było ok, to dalej tutaj wszystko kwitnie. To uczucie wasze rozbudza się na nowo. Moi drodzy, jest tutaj bardzo dużo mm, takiej pasji, zaangażowania emocjonalnego w związek, tak? Może być też tak, że jeżeli jesteście w związku, może się pojawić ktoś nowy na horyzoncie. Ktoś, kto tutaj no, połechce wasze, wasze serduszka, wasze ego. I wtedy ta dwójka monet może mówić o tym wyborze, gdzie nie chcecie tego podejmować, bo dobrze jest wam tak, jak jest, tak? Ktoś tutaj się dobrze bawi. Nie wiem, czy to jest wasza energia, czy waszego partnera. Ta taka ym, nutka balansowania na tej krawędzi, yy, ta adrenalina kogoś tutaj rajcuje. Na wyniku mamy czwórkę monet, yy, która mówi o stabilizacji, tak? Yy, która mówi, to jest także karta takiej, takiej trochę zazdrości, takiego, yy, no ona tu ten skarb ma zachowa- zakopany, tak? I idzie i tam sobie wyciąga, jak jest jej potrzeba. Dlaczego zakopuje ten, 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 ten skarb? Bo boi się, bo cały czas żyje w takim lęku, że ktoś jej to weźmie, że ktoś jej zabierze. Karta takiej trochę Zaborczości, nie wiem, czy już mówiłam, czyli niechęć do dzielenia się tym, co mamy. Okej, dopytamy, moi drodzy, ale z drugiej strony dlatego, że y, mamy poczucie stabilizacji w obecnej sytuacji, która jest w relacji, tak? Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, o co chodzi. As kielichów. No, rycerz kielichów, no kochani. Miłość kwitnie, miłość kwitnie lub pojawia się na horyzoncie ktoś jeszcze, ktoś dodatkowy. O co chodzi z dwójką? Mhm. Jest tu pełne zadowolenie, pełna satysfakcja. Stawiacie też, kochani, na swoje jakieś... Ym, na swoje ego, tak? Na to, żeby, żeby dopieścić yy, jakoś tam siebie wewnętrznie i zewnętrznie, że tak już powiem. No, jest tu pełne zadowolenie, zarówno w tej dwójce monet, jak i dziewięciu kielichach. To jest y, sukces jakiś, radość, tak? Macie powody do radości, moi drodzy. I o co chodzi w tej czwórce monet? Rycerz mieczy. Mhm. Czyli ja bym powiedziała, że tu jest pewnego rodzaju strach przed tym, że coś się zmieni. Że coś się zmieni. Że ten rycerz mieczy przyniesie jakąś rewolucję, jakieś zmiany, jakiś chaos. W tym rycerzu mieczy bardzo często podejmujemy takie odważne decyzje na zasadzie, a niech się dzieje wola nieba, tak? Ja tutaj chcę być zadowolony, zadowolona. Tu i teraz w tym styczniu. A co będzie potem? To będzie potem. Zobaczymy teraz dla singli. No ale tutaj tak czy inaczej, kochani, czy to w związkach stałych, czy to właśnie na zasadzie, że ktoś się dodatkowy pojawia, raczki tutaj, no, cieszą się. Miłość kwitnie. Okej. Może być też tak, że po jakichś trudnych sytuacjach, to już powiedziałam, że jest uzdrowienie i ten rycerz mieczy właśnie mówi o tych konfliktach, o tym chaosie. Czwórka monet mówi o stabilizacji tej sytuacji, czyli wy tutaj w relacjach na nowo jak gdyby odbudowujecie swoje uczucie. Miłość dla singli. Raczki. Mhm. O, jaki macie tutaj trochę smuteczek, drogie raczki. Kochani, no jest tu pokazana jakaś tęsknota za tym, co było. Być może żałujecie decyzji, którą podjęliście o rozstaniu, o tym, że Nie wiem, czy to ktoś się od Was odciął, czy Wy podjęliście decyzję o tym rozstaniu i ta szóstka mieczy mówi o tym, o, o tych, o tych takich trudach, tak? Po piątce mieczy, gdzie czuliście się zdradzeni, oszukani. Teraz następuje zmiana. Ta szóstka mieczy na wyniku mówi, że osiągacie spokój. Mam wrażenie, że tutaj singlami zostaliście dlatego, że zostaliście w jakiś sposób zranieni lub nie wykorzystaliście jakiejś szansy, tak? Dopytamy, o co chodzi. Może być też tak, że niektórzy z Was liczyli na coś, na coś więcej z osobą, y, która traktowała Was na przykład tylko jako koleżankę, kolegę, przyjaciela, na takich zasa- na takiej zasadzie. Y, I gdy okazało się, że y, Wy oczekujecie czegoś więcej, y, ta osoba odcięła się od Was. Zobacz, o co chodzi. Mhm. Piątka kielichów i zmiana. Kochani, no jest to y, czytanie ogólne. No, nastąpiła u Was jakaś zmiana w życiu, w relacji, w miłości. Może na coś liczyliście, może to, co powiedziałam, żałujecie, że czegoś nie zrobiliście, jakiegoś kroku, że nie porozmawialiście, że nie podjęliście decyzji, tak? Że nie, dokona- nie, że nie weszliście w tą zmianę. O co chodzi z asem mieczy? Mhm. Ewidentnie, miłość, kochani, była na horyzoncie, ale któreś z Was odrzuciło to uczucie. Odrzuci, tak? Bo mówimy o styczniu. No i karta sześciu mieczy i karta cesarzowej mówią o, o tym rozstaniu, o tym, że wyruszamy w samotną podróż. Że wyruszamy w samotną podróż. Może tutaj też być jakaś komunikacja z kimś. Komunikacja z kimś. Natomiast, moi drodzy, ewidentnie widać tutaj jakieś odrzucenie, rozstanie z jakąś osobą, niewykorzystanie jakiejś szansy, jakiejś możliwości, nie pójście za tą zmianą, za tym kołem fortuny. Tak, i na wyniku mamy taką samotność, straconą trochę szansę. Tak to wygląda.
Wiecie co, może być też tak, że ktoś tu wraca do swojego byłego partnera. Wy może liczyliście na jakąś relację z kimś, ale ktoś tu wraca do swojej byłej, do swojego byłego. Dobra, podsumowanie. Podsumowanie. Raczki, podsumowanie raczki, styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci, podsumowanie miesiąca. Hmm. Odwrócony paź kielichów. O, moi drodzy, brak zaufania, brak w ogóle takiej otwartości emocjonalnej na kontakty z innymi ludźmi. To jest ten brak zaufania przejawia się, może przejawiać się w każdej dziedzinie waszego życia. Tak? Wycofujemy się, nie mamy zaufania do tego, żeby na przykład podpisać umowę. Nie mamy zaufania do jakiegoś człowieka w kwestiach relacji. Tu jest też taki, z jednej strony brak poczucia swojej wartości, a z drugiej strony wykazywanie się taką trochę naiwnością. Ten odwrócony rycerz, przepraszam, paź kielichów w kwestiach tutaj uczuć może mówić o tym fałszu, tak? O tym, że ktoś was wykorzystał, że ktoś nie był szczery w stosunku z wami. Tutaj na przeszkodzie, jeśli mówimy o relacjach, mogą stać dzieci. Na przeszkodzie lub być w jakiś sposób problematyczne. Drogie raczki, ok, zobaczmy, dopytajmy tego pazia mieczy. Mhm. I król, i król monet. Ten król monet, który nam się powtarza tutaj w kwestiach y, zawodowych, ale to nie musi dotyczyć. Ten król monet to jest ten nasz partner, tak? Czyli mam wrażenie, że ten paź kielichów pokazał się właśnie w kwestiach tutaj relacji, związków. Y, nie ufacie mu. Nie ufacie temu królowi monet. Y, nie chcecie wchodzić tutaj w relacje. Y, jest jakaś przegapiona szansa, nie przyjmujecie tutaj oferty lub ten król monet wykazał się osobą nieszczerą, wykorzystał wasze uczucie, wykorzystał waszą naiwność, drogie raczki. Tak to tutaj wygląda. Kochani, ja wam życzę pięknego stycznia, wszystkiego dobrego.